Że flaga biało-czerwona to flaga, pod którą chcemy rozmawiać o przyszłości, bezpieczeństwie naszego kraju. 18 maja, najważniejsze wybory ostatnich lat. To wybory, które zadecydują o przyszłości, o bezpieczeństwie. To wybory, w których mamy prosty wybór, ale musimy iść na wybory. Ten wybór jest prosty, bo mamy do wyboru kandydata, który jest absolutnie do tej roli fenomenalnie przygotowany. To Rafał Trzaskowski.
Wielkopolski na Placu Wolności. Dla nas naprawdę ważnym placu. My to wiemy, ale niech cała Polska tu wie. Tu na tym placu, dokładnie w tym budynku, z hotelu Bazar przemówił wiele lat temu Ignacy Jan Paderewski i rozpoczął zwycięskie powstanie wielkopolskie. My w Poznaniu, my w Wielkopolsce do poważnych spraw podchodzimy poważnie. Jak zabieramy się za powstanie, to tak, żeby wygrać. Jak zabieramy się za przedsiębiorczość, to tak, żeby zrobić poważną firmę. Ale jak zabieramy się za naszą przyszłość, to na poważnie.
Żądania nasze są, ażeby Rzeczpospolita udzielną, samowładną, niepodległą, w granicach całą została, bo od wieków nikomu podległą i czyją własnością, dziedzictwem nie była. Żądamy wolności narodowi naszemu przyzwoitej, bo w niej przodkowie nasi od wieków żyli, bośmy się w niej porodzili i umierać chcemy. I pod koniec, bracia nasi, wołamy do was, wznosimy ręce nasze do was za tą wspólną ojczyznę, która ginie. Wiecie, skąd pochodzi ten cytat? Napisano to 234 lata temu w Petersburgu. Pochodzi to z aktu zawiązania Konfederacji Targowickiej. Jaka z tego lekcja? Ano taka, że nie każdy, kto najwięcej mówi o patriotyzmie, rzeczywiście ojczyźnie dobrze służy. Powiedzą dziś przedstawiciele dzisiejszej opozycji, ale to nie do nas, przecież my jesteśmy podejrzliwi wobec Putina, wobec Rosji, a Targowica przecież oddała Polskę w pakt Katarzynie. Nie o to chodzi. Putin nie potrzebuje, żebyście kochali jego czy Rosję. Putinowi wystarczy, że jesteście antyzachodni.
Kochani,
Rafał Trzaskowski wraz z Małgorzatą Trzaskowską!
Małgorzata Trzaskowska i Rafał Trzaskowski, witamy serdecznie!
Wielkie, wielkie brawa! Rafał Trzaskowski oraz Małgorzata Trzaskowska!
I które chciałam Państwu powiedzieć. Stoję tu dziś nie tylko jako żona Rafała, ale jako kobieta i przede wszystkim jako mama Oli i Stasia. Myślę, że jak każda mama budzę się i zasypiam, myśląc o nich. O ich planach, szkole, relacjach z rówieśnikami, o smutkach i radościach, które towarzyszą im każdego dnia. Jestem pełna troski o to, jak ułoży się ich przyszłość przy tak dynamicznie zmieniającym się świecie. A to właśnie przyszłość naszych dzieci, przyszłość wszystkich polskich dzieci jest stawką tych wyborów. Zależy mi na tym, aby żyły w państwie bezpiecznym, zarządzanym przez mądrych, kompetentnych i uczciwych ludzi, którzy mają zdrowy kręgosłup moralny, którzy mogą być autorytetem dla dzieci i młodzieży.
Witam całą Wielkopolskę! Witam całą Polskę, dziękuję wam! Drodzy Państwo, dzisiaj miał być wielki wiec, wielki wiec pana prezesa. No i co się okazało? Że prawdziwie wielki wiec jest tutaj! Ale powiem wam, że właśnie jak na was patrzę, to właśnie wtedy mogę powiedzieć z całą mocą, że jestem waszym kandydatem, kandydatem obywatelskim! I właśnie wy zapewniacie moc tutaj w Poznaniu. Pamiętam, jak to było w 2020 roku. Wtedy było nas znacznie, znacznie mniej, ale wielu z was, wiele z was wtedy zaufało. I pamiętam, jak wspominałem 89 rok. Ten moment, kiedy pierwszy raz się zaangażowałem w politykę, w pierwsze prawie w pełni wolne wybory. Wybory Solidarności. Wtedy, kiedy marzyłem, że będę razem z wami, Że będę razem z wami budował nową Polskę. Polskę odważną, Polskę europejską. Że razem będziemy mogli realizować swoje marzenia i aspiracje. Że nasz głos, tak jak tutaj, na Placu Wolności, będzie dudnił i upominał się o nasze prawa.